For millennia, we studied the heavens, hoping to find our answers among the stars.
Cześć, ja jestem Divioner, a to jest gra Stellaris i najnowszy D L C Ancient Relics Story Pack. Godzina dwudziesta trzecia chyba, czy czterdzieści, coś takiego. Z pracy wróciwszy, zjadłszy coś, nie coś yy, i popijawszy sobie jakieś yy, A, A P A za osiem, za dziewięć złotych. I grawszy właśnie w Stellarisa teraz. Stwierdziłem, że a może jednak przed obejrzeniem jeszcze czegoś nagramy sobie jeden odcinek yy, dwudziestominutowy, tak żeby mieć już coś na zapas, bo i tak mam jeszcze dużo w pokalu, w szklance w zasadzie.
Star system charted.
Piwka, więc możemy kontynuować. Tak więc tutaj nasze statki badawcze niespecjalnie biorą się do pracy, więc musimy ich troszeczkę skorygować nieco i ustawić kursy badań. O, tak się właśnie składa, że niedawno odkryliśmy technologię automatycznej eksploracji kosmosu, także możemy im to ustawić, jeżeli nie są dla nas jakoś zbyt specjalnie e, wymagający.
Anomaly found.
Anomalia. Wykryliśmy na tej niegościnnej skale ślady starożytnego związku gwiezdnego Vulatum. I'm sorry. Badania. Także kontynuujemy. Także o, o, spotkanie w układzie Fatis. To może być coś, czego nie chcemy zobaczyć. Spotkaliśmy jakieś obce statki w układzie Fatis. Do czasu pozyskania nowych informacji te dziwne obiekty zostały określone jako Fatis. Powinniśmy działać rozważnie. Zbadajmy owe y, obiekty. Raport o kontakcie zagadkowi kosmiczni wędrowcy Eliodor. Nowiny o statkach kosmitów dotarły do nas. To koniec pierwszego rozdziału księgi, którą wspólnota Eliodorów tworzą, budując gwiezdne imperium. No z pewnością zakładam, że jest to jakaś obca rasa, której nie chcemy odkryć, ale no odkryjmy. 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 Prawdopodobnie nas tu gdzieś przyblokują, zatkają drogę ucieczki z gwiezdnej próżni. Ty jesteś odkrywcą światów, więc weźmiemy, damy tobie automatyczną eksplorację, gdyż... O, a to nie, to są, to jest, są fa-, Fatisy, znajdują się yy, jacyś prekursorzy. Nie prekursorzy, tylko ci.
Yy, ci drudzy. Ok, mamy tutaj kolejny rozdział pod falami. Fatis trzy. Skan orbitalny przeprowadzony przez nasz statek badawczy ujawnił jakieś dziwne formacje pod powierzchnią mórz, a także niewytłumaczalny przebieg prądów morskich. Pogoda jest tu względnie spokojna, sztormy rzadkie, ale ocean pokrywający cały glob ciągle faluje i burzy się, napędzany jakąś nieznaną siłą z głębin. Zalecamy dokładniejsze zbadanie sprawy. Oczywiście. Tylko czy to naukowiec jest... Nie możesz prowadzić wykopalisk na stanowiskach archeologicznych poza... A gdzie to się znajduje? Fatis jeszcze nie należy do mnie, ale już będziemy ku temu właśnie podążali, by należało. Ile potrzeba wpływów, abyśmy tutaj zbudowali placówkę?
Anomaly found.
dwadzieścia siedem nam brakuje. Wykryliśmy na tej niegościnnej skale ślad starożytnego związku lat. Aha, okej, to możemy badać, kontynu-, kontynuować badania. Ale okej, mamy drugie stanowisko wykopa archeologiczne i tutaj może coś być. Tutaj na tym Fatisie coś się znajduje. Coś tu istnieje. Tutaj coś się, coś się dzieje pod powierzchnią oceanów. A tu znajduje się jakaś stacja kosmiczna, którą właśnie badamy. Może to są jacyś ten... Jacyś kuratorzy, o, właśnie tak. Właśnie tak ich chciałem nazwać. Mamy tutaj trzy wykopaliska.
Construction complete.
O, grozo.
Construction complete.
I kolejne dostępne są tradycje. Także wybierzmy już sobie utrzymanie bazy gwiezdnej, minus dwadzieścia. Możliwość administracji wzrasta. O, okej, to sobie wywalimy. I nawiązano łączność. Odkryliśmy komunikat pochodzący z niezależnej stacji kosmicznej Regan Commerce Exchange. Wygląda na to, że zdołali przetłumaczyć nasz język. To ciekawe. Kupcy. Świetnie. Dobrze was widzieć. Założono frakcję Wspólnota Liderów od niedawna. Nowa frakcja zyskuje poparcie na wewnętrznej scenie politycznej. Na jej czele stoi naukowiec Sitofane K. Pretek, a nazwa tego ugrupowania to Council of Technocratic Reform. Członkowie nalegają na rozwój nauki. Niezadowolona frakcja będzie źródłem kłopotów, ale osobny, osoby popierające działania rządu mogą okazać się użyteczne. Tak, będziemy popierać tęże, w sensie popierać, nie popierać, no to jest główna S I dozwolona, to za dużo nie chcą. Idziemy w stronę techniki, idziemy w stronę nauki, tak rozwijamy się, nasze badania właśnie chyba Zmierzają ku czemuś. Czy możemy już budować roboty?
Technology secured.
Bo w którymś to było, że można było budować roboty. Populacja.
Star system charted.
Ok, mamy zbadaną technologię z dziedziny techniki. I teraz może tak, szybkość budowy na planecie. O, wykopaliska, jakiś nowy przebieg. Bądź metaloceramiczny pancerz. Szybkość budowy budynków na planecie. Mamy nową... Rozbity statek kosmiczny pewnie. Problemy z żywnością. Mamy tłumaczenie kolejnego dziennika. Żywność na wyczerpaniu. Pięć cykli temu zjedliśmy ciała zmarłych, ale to za mało. W głosowaniu postanowiliśmy zjeść kapitana. Mechanik Za- Zarbla nadal pracuje nad nadajnikiem ponadprzestrzennym. Zapewnia, że jest prawie gotowy. Wygląda na bardzo skomplikowany. Ostatnia kończyna pomocnicza Privaxa skurczyła się i zsiniała. Śmierć nadchodzi. Ciekawe. Kontynuujemy nasze badania wykopaliska. Podejrzewam, że mogli zjeść się nawzajem wszyscy i później jeden umarł z tego wszystkiego. Zżerała go yy, od środka. Zżerał go poczucie winy od środka, bądź inna jakaś tam dolegliwość. <laughs> Okej, mamy tutaj statek konstrukcyjny, który mm, napotkał bardzo duże zasoby minerałów i postanowił to wykorzystać, budując tam stacje górnicze, następnie stacje badawcze, bo tam troszeczkę fizyki możemy uzyskać. Następnie na planecie Moach nic się nie dzieje, Eliador w sumie to również. Kolonizujemy Eden Prime. No i tak, ten statek badawczy nam tutaj eksploruje. Władca otrzymuje cechę. Ten statek również eksploruje. Mamy tutaj kilka światów zdatnych do zamieszkania. Ale musimy y, zająć kilka y, układów. Założono kolejną frakcję, co jest dobre, nieważne. Jaki jest ich cel istnienia, frakcja, tylko sprawdźmy, czy są wszyscy zadowoleni. No nie, rozbito mi to, to bardzo mi rozbiło przyrost spływów. siedemdziesiąt. No, strasznie mi to rozbiło, bo ci są już mają rozwarstwienie społecznościowe. Obecnie brak problemów. Ci mają problem. Mają rozwarstwienie społeczne. Wprowadzenie rozwarstwienia społecznego, czy to w postaci rozwarstwionej ekonomii, niewolnictwa, czy nawet czystek, sprawi, że Loyal Citizenry Group się ucieszy. Fajnie. To, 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 to nie mają jakiś ten... Siedem populacji, trzeba ich unicestwić. <laughs> Trzeba ich unicestwić. Pamiętam, kiedyś robiłem taki motyw, że miałem... E... Dobra, anomalia. Mamy anomalię, za chwilę skończę. Voldox cztery. Odczyty atmosferyczne nie pokrywają się z wynikami symulacji. No cóż, no trzeba to zweryfikować, zbadać i ten. Kiedyś miałem taką populację, że mi się po prostu buntowali, nie dało się ich zadowolić w żaden sposób. I miałem event, w którym to leciała asteroida wprost na planetę. I stwierdziłem, że wszystkich tam przesiedlę i niech zginą. Ale nie pamiętam, czy mi się to udało. <laughs> Wykryliśmy na tej niegościnnej skale ślady starożytnego związku gwiezdnego Volatum. Badania. Bardzo, bardzo potężne badania, bo aż tysiąc osiemdziesiąt yy, miesięcy, czy to dni są? Dni. Jest to bardzo ciężki, bardzo trudny yy, proces badawczy. Mamy tutaj świat zdatny do zamieszkania na dwadzieścia procent. Świat arktyczny jest to bardzo surowy klimat, do którego na razie nie będziemy zmierzali. Spójrzmy, czy tutaj ktoś nie ma co robić. Ale zaraz możemy temu zaradzić. Aby ktoś nie miał co robić, to trzeba go po prostu takowego stworzyć. O! Ciach, ciach. Baza górnicza Volatum. A bla bla. Nieważne jak się to nazywa. Na dnie wielkiego krateru odkryliśmy pozostałości małej bazy górniczej Volatum, wydobywającej Hel trzy. Wydaje się, że wybuch, który utworzył ten krater, miał swoje źródło wewnątrz obiektu. Jeśli techniki górnicze Volatum nie różniły się poważnie od naszych, to awaria sprzętu ani wypadek nie mógł spowodować takiej eksplozji. Fascynujące. Możemy tutaj podjąć badań, projekt badawczy. Baza górnicza. Tutaj mamy możliwe... To badamy ten duży szkielet, tak? Ten kościec na planecie, który myśleliśmy, że są góry. Dobrze myślę? Tak. To albo coś innego. Wprawdzie podobne. Te dwa badania pamiętam, że były i nie pamiętam. Okej. Mamy nową kolonię, która może zostać wielką metropolią. Też ma bardzo dużo pól do dzielnicy miasta. <laughs> Ośrodek wirtualnej rzeczywistości Volatum. Voldox dziewięć. W pewnym momencie inżynierowie Volatum wydobywali tutaj wielki kompleks, wybudowali tutaj wielki kompleks orbitalny poświęcony badaniom komputerowym. Co dziwne, najwyraźniej zignorowali popularną dziedzinę sztucznej inteligencji, skupiając się wyłącznie na rzeczywistości wirtualnej i wielkich symulacjach komputerowych. Większość kompleksu została zniszczona przez ostrzał i uderzenia mikrometeorytów, ale to, co przetrwało, jest znakomitym, jest w znakomitym stanie jak na swój wiek. Interesujące.
Kodeks orbitalny, wejście to zbadajcie. Ale komunikatów. Wirujące cienie. Voldox. cztery. Po powierzchni globu przesuwają się ogromne, poszarpane plamy cienia. Nie rzucają go chmury, ale płachty materii organicznej unoszącej się w górnych warstwach atmosfery, rozpięte na szkieletach umożliwiających ruch w ograniczonym zakresie. Oficer naukowy Ksanowa Karupe nie chce jeszcze wyrokować, czy są to zwierzęta, czy rośliny, ani jakiemu celowi jest w ogóle, jeśli w ogóle ma służyć ta skomplikowana zabawa w teatr cieni. Okej, możecie podjąć badania naukowe. Ty kompleks orbitalny badasz, więc ciebie nie będziemy tutaj angażowali w tęże. Dobra. Ty co badasz? Kompleks orbitalny? Okej, dobra. Niech będzie jak jest.
Technology secured.
Technology Secure. Produkcja stacji badawczej plus dziesięć procent, a teraz możemy sobie zainwestować w badania fizyczne, ewentualnie reaktor atomowy. Co by tu wybrać? W istocie wybór jest naprawdę istotny. A weźmy sobie reaktor atomowy. I mamy kolejny rozdział w archeologii. Rozbity statek kos... Kolejny dziennik pierwszego oficera Hitara. Zapytałem Zarblę o nadajnik ponadprzestrzenny. Okazało się, że po prostu wcisnęła mnóstwo złomu i luźnych przewodów do pustego karnistra na paliwo. Ona nawet nie jest prawdziwym mechanikiem. Z śródplecza Privaxa sączy się płyn. Na pewno wkrótce umrze. Zazdroszczę mu. Ciekawe. Czyli prawdopodobnie mechanik, aby przeżyć i nie zostać zjedzonym, udał, że jest mechanikiem i że coś naprawia.
Special project complete.
Tym samym zapewniając sobie takie, taki immunitet na dalsze przetrwanie, a nuż widelec może coś wyskrobie i się uda. Ale jak to się wszystko zakończy, to się przekonamy niebawem. Ukończono projekt archeologiczny. Znowu ta planeta, której boję się przeczytać nazwę, ale może teraz spróbuję. Jest to Agli... Aglicilies.
Jakimś cudem <laughs> udało się nam znaleźć części banku danych Fulatum, który został wyrzucony z krateru pod muchem eksplozji. Większość danych była uszkodzona, ale nasi naukowcy zdołali odszyfrować słowo Korga, oznaczające podstawową jednostkę czasu używaną przez Vulatum. Ciekawe znalezisko. Proszę wa- waszmościów o kontynuowanie badań w tej dziedzinie.
Star system charted.
Dobrze, przejdźmy sobie do statków cywilnych i zobaczmy, czy któryś z nich nie cierpi na nudę. I jak się okazuje, cierpi. Bardzo cierpi. Nawet dwa y, statki. Budowa tutaj placówki będzie kosztowna z tego względu, że nie mamy łączenia, więc poczekamy, aż ten statek tutaj gdzieś się osadzi w... Cholera, zaraza.
Special project complete.
Tutaj jak się obsadzimy, to mamy sześćdziesiąt siedem populacji yy, tego wpływów, a później tutaj będzie podobna wartość, więc troszeczkę z czasem nam się przeoszczędzi. Ukończono projekt archeologiczny. Voldox znowu. Archeolodzy badający orbitalny kompleks Vulatum natknęli się na ciekawe znalezisko. Zdołali wydobyć niepełny egzemplarz programu, który wygląda na dość popularną wieloosobową grę wirtualnej rzeczywistości, w którą grały miliardy Vulatum w całym swoim imperium. Choć akcja gry toczy się w fikcyjnej, satyrycznej wersji ich ówczesnego społeczeństwa, program okazał się nieocenionym źródłem wiedzy na temat języka i zwyczajów Vulatum. Naprawdę jest to bardzo ciekawe znalezisko. Może sami zagramy w tę wieloosobową grę. <laughs> Ok, nasz statek badawczy zakończył właśnie misję w układzie Voldox i damy mu automatyczną eksplorację i zobaczymy sobie coś tam w rejestrze sytuacyjnym. Badanie światów mamy dwa z ośmiu. Klasyfikator się znajduje, gdzie to jest? Ok, bo ten... O matko, to aż mamy teraz pięć pozycji, które musimy zweryfikować. Tutaj w tym układzie Agli coś tam. Nasz badacz działa. Tutaj yy, Voldox już zbadaliśmy. I tutaj prowadzimy badania yy, nad badania archeologi-, archeologiczne w Damium i trzeba będzie podjąć w Fatisie. Yy, Okej. O, porzucona brama kosmiczna.
Fuck. Na peryferiach układu Masqual odkryto starożytną stację kosmiczną. Otaca- otaczająca ją szczątkowa sygnatura ponadprzestrzenna wskazuje, że stacja może być swoistą bramą kosmiczną. Elementem hipo- hito- hipotetycznej sieci obiektów, które kiedyś umożliwiały prawie natychmiastowe podróże między różnymi częściami galaktyki. Nawet jeśli to prawda, aktualny stan techniczny bramy kosmicznej sprawia, że nie nadaje się ona do użytku. Gdyby udało się jakoś naprawić, jej właściciel byłby w stanie dotrzeć do każdej działającej bramy kosmicznej w galaktyce, dzięki czemu jego statki kosmiczne mogłyby przemierzać gigantyczne odległości w ciągu kilku dni. Intrygujące. Także musimy sprawić, aby ta brama była nasza. Ale czy ta brama jest zwykłą bramą, czy bramą L? Nie, to jest zwykła brama kosmiczna. Także idziemy po ciebie. Czekaj na nas. Aż w końcu tam dotrzemy. Bo to w sumie może być nasza jedyna furtka gdziekolwiek, jeżeli nas tutaj oblężą w koło. A podejrzewam, że tu już ktoś jest i tu już ktoś jest. Im dalej pójdziemy w dół, im wyżej pójdziemy na północ, tym szybciej ktoś nas tutaj zablokuje. Także ta brama może być furtką na wszechświat, na galaktykę, żeby odkryć wszystko, co jest nieodkryte. Odkryto właśnie zasób strategiczny. Po, podczas badania R I M pięć From Beyond odkrywa kilka wcześniej odkrywa kilka wcześniej nam nieznanych unikatowych gazów. Substancje te mają wiele różnorodnych zastosowań, zwłaszcza w działaniu zaawansowanej broni energetycznej i pól siłowych. Niektóre z tych gazów można też stosować jako paliwo do statków kosmicznych albo nawet do celów rekreacyjnych. Choć nie posiadamy jeszcze środków do pozyskania tego zasobu, powinniśmy poważnie rozważyć przejęcie kontroli nad tym układem, aby później jego, aby później rozpocząć jego eksplorację. Okej. Są to gazy, satry, coś tam. A, egzotyczne gazy po prostu. Okej, statek konstrukcyjny zawitał na orbitę planety i myśli, że nie zobaczy, że nic nie robi. Także statku konstrukcyjny. A, ten układ nie znajduje się w naszej jeszcze przestrzeni kosmicznej. Mamy kolejną anomalię. Na powierzchni tego świata znajduje się wiele żłobień. Niektórych ułożenia nie można uznać za naturalne. Z orbity te wielkie blizny przypominają pismo. Podejmijcie badania w tejże dziedzinie.
Za pięć wpływów możemy z, zająć ten układ, a ty czemu nie kontynuujesz badań tego otoż układu, który jest, jak widzicie, bardzo istotny dla naszego ludu, ponieważ ma to związek z... Czy to był katalizatorem? Z katalizatorem. Klasyfikatorem. Pomyliło mi się z Mass Effectem. <laughs> No ale cóż, pomyliło mi się z Mass Effectem. Zdarza się. Także tutaj już możemy zbudować placówkę, a ty w Solomonie statku konstrukcyjny, który, o, udało ci się akurat, bo budujesz bazę, także upiekło ci się. W sumie reszta nic nie robi, anomalia zostaje y, przebadana, a my tymczasem kończymy kolejny materiał z gry Stellaris i najnowszego D L C Ancient Relics Story Pack. Zapraszam na kolejne części, trzymaj.
The answer is obvious. Power and influence. Your people are hoarding the knowledge of my race for their own gain. The last. I am the final hope to avenge our people. The activation process has begun.